Kiedyś byłem zwykłym sercem, ale przyszedł czas, w którym moje serce nie wytrzymało i pękło na pół. Zamieniłem się w potwora. Poleciała mi łza, wpadając do oceanu rozpaczy. Ból nie chciał ustąpić, a ja starałem się załatać dziurę w moim sercu różnymi rzeczami. Teraz idę własną drogą.
Siemano, ja jestem VirtualHeartO. E, ogólnie będziemy dzisiaj sobie przekładać pająka. Tutaj już go mam, bo chciałem mu wyjąć wylinkę, ale mi wyleciał, więc postanowiłem, że wymienię mu pojemnik, bo tak mi się podoba po prostu. I to jest ptasznik kobaltowy, nazwa łacińska to Omytch... Omothymus violaceopes. Tak, ptasznik kobaltowy, mam go, siła jadu bardzo mocna. Nie, to mam tutaj taki pojemniczek naszykowany, taka wentylacja w zupełności wystarczy, bo jak zauważyliście, mamy jakoś dziwnie wyschnięte tor włókno kokosowe w tych takich pojemnikach, dlatego że mam tutaj trzy i tutaj też trzy takie rzędy takich dziurek i mi się to nie podobało, bo musiałem właśnie dużo to podmieniać. A z racji tego, że on mi uciekł i mu rozwaliłem całe gniazdo, to zrobimy mu po prostu nowe to. Spróbuję go ogólnie przełożyć. Oczywiście standardowo to coś. Ale chyba potrzebowałbym mniejszy kawałek. Czy ja tu mam taki mniejszy? Nie. To szkoda, szkoda, bo by się przydał. To dobra, trochę to rozerwę sobie. Dobra. Ogólnie ja nie chciałbym dawać y, tego do wanienki właśnie z tym pająkiem, bo bym się bał, że on sobie potem wyjdzie. Ale jeśli chodzi teraz o to, nie da się, ani nagrywam tego jedną ręką. Nie, kurde. Dobra, wiecie co, spróbuję to dać tutaj jednak do tej wanienki. Dobra. Tylko nie będziecie widzieli, jak pająka podbieram.
Wyciągam. No rozbiegał mi się, no jeszcze raz go muszę łapać, no przypał. Nie zagoni go inaczej do tego pojemnika. Dobra, wszedł, biorę. I znowu to samo. Zrobiłem tak jak powiedziałem, pająk jest już w pojemniku i szaleje. Pyk, pyk, pyk. Serio, nie dziwcie się, się, że ja rękawice ubieram. Ja naprawdę mam respekt do pająków. Nie zostałem nigdy ugryziony, ale... Dobra, on se tu siedzi. <clears throat> Wiem, jak się tym zajmować. Wiem, jak one reagują. Dobra. Tym sposobem przynieśliśmy tego szatana. Mi uciekał, kurczę, dużo razy. Aż się zesrałem ze strachu. Jakbym nie miał posmarowane tego wazelinu, to bym się chyba, kurczę, zabił. Ze strachu, bym, kurczę, spalił to wszystko. <laughs> Okej. Tak oto tym sposobem przynieśliśmy tego szatanka. Także dzięki za oglądanie. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę za to, że się nie zesrałem ze strachu, nie uciekłem stąd i w ogóle. <laughs> Dobra, cześć, trzymajcie się.